Historia narodzin Śri Ganeshi, znanego też jako Ganesha, Ganapati, Vinayaka, jest jedną z najpiękniejszych i najczęściej opowiadanych opowieści w tradycji hinduistycznej. W różnych Puranach istnieją odmienne wersje, ale główny wątek jest wspólny.
Narodziny Ganeshi. Bogini Parvati, żona pana Siwy, pragniała mieć kogoś, kto będzie jej osobistym obrońcą i nie pozwoli nikomu przeszkadzać, kiedy się kąpie lub odpoczywa. Według najczęstszej wersji Parvati ulepiła chłopca z kurkumowej pasty lub gliny, którą używała do oczyszczania ciała. Następnie tchnęła w niego życie. Tak narodził się Ganesha. Parvati dała mu zadanie – strzec drzwi i nie wpuszczać nikogo pod jej nieobecność.
Spotkanie ze Siwą. Kiedy pan Siwa powrócił do domu i chciał wejść, Ganesha, nie wiedząc, kim on jest, stanął na drodze i odmówił wstępu. Siwa zdziwił się, że nieznany chłopiec śmie go powstrzymywać i po krótkiej sprzeczce doszło do walki. Bogowie i Ganesha walczyli dzielnie, ale w końcu Siwa, w gniewie, odciął mu głowę trójzębem, Trishula.
Rozpacz Parvati i odrodzenie. Kiedy Parvati dowiedziała się, co się stało, ogarnął ją ogromny smutek i gniew. Zagroziła, że zniszczy cały wszechświat, jeśli jej syn nie zostanie przywrócony do życia. Widząc jej determinację, Siwa obiecał ożywić chłopca. Rozkazał swoim Siwaganonom przynieść głowę pierwszego napotkanego stworzenia, które spało zwrócone na północ. Był to słoń. Jego głowa została przymocowana do ciała Ganeszy, a Siwa tchnął w niego życie.
Błogosławieństwo i tytuł przywódcy Ganów. Shiva, chcąc wynagrodzić mu cierpienie i okazując miłość, ogłosił go Ganapati, przywódcą wszystkich Ganów, czyli duchów, istot towarzyszących Shivie. Odtąd Ganesha jest czczony jako Bóg mądrości i nauki, opiekun początków, usuwający przeszkody. Dlatego w Indiach każdą modlitwę, przedsięwzięcie, a nawet naukę rozpoczyna się od wezwania imienia Shri Ganeszy.
Ważne zdania o korzyściach ze świętowania Ganesha Chaturthi. Wzmacnia więzi rodzinne i społeczne. Przynosi poczucie jedności i wspólnoty. Uczy wartości duchowych i tradycji. Sprzyja usuwaniu przeszkód w życiu. Budzi wiarę w pomyślność i dobrobyt. Rozwija kreatywność przez sztukę i dekoracje. Zbliża ludzi do natury i rytmu życia. Wnosi radość i pozytywną energię.